Ho, ho, ho! Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i dziś szalony odcinek, bo dzisiaj robimy dwadzieścia zero FUT Champions i zostawcie łapeczkę do góry i pochwalcie się bilansem, który zrobiliście FUT Champions standardowo, a w opisie znajdziecie moją taktykę i w opisie też znajdziecie pokazową lekcję z kursu Akademii Liska, jak robić odwrócone elastico, czyli jeden z najbardziej efektywnych trików w FIFA dwadzieścia cztery. Zapraszam serdecznie i lecimy z odcinkiem. Świąteczne FUT Champions, kończymy je w sobotę, więc w tym momencie mamy bilans dwanaście zero. Czas przetestować, jak to wszystko pójdzie. Składzik wygląda w taki oto sposób. Roberto Carlos tutaj wrzucony na wypożyczeniu, dwadzieścia dwa mecze. Zobaczymy, jak to będzie szło, ale karty, jak widać, które tutaj potrafialiśmy, też są na, wypożycze-, na wypożyczeniu na ławce, więc będziemy testować. Lecimy. Okej, super. Oho. Aha, okej. Let's go! Kompany! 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 Kocham cię! Nice. Walkout. Lewandowski. Robert Lewandowski. To ja nie wiedziałem, że będzie Lewandowski, szczerze. Pajkona. Łatwo. Ej, Kona! LOL i Blonka mam, co? Ej! Ej! X D. I jeszcze Blonka trafiłem. LOL. Chciałem Blonka, mam Blonka. Ej! Chciałem i masz. Na teścik. Spróbujemy go za Ferdinanda, bo Ferdinand dał dupy w poprzednim meczu, więc tak niech będzie jakaś, jakieś prawo natury, że lepszy wygrywa. Dobra, i dziesięć × osiemdziesiąt trzy plus. Oj, zaskoczenie, bo nie chciałem tego w sumie otworzyć. O, Son. Sona mam niewymiennego. A może double będzie? Nie. Ale Son jest spoko. Tak. Dobra. I jedziemy. Pik z kartą Hero. Zobaczmy, co się tutaj wylosuje z y, pika. Z kartą z Hero. Zobaczmy. Zobaczmy. Ciekawy jestem. Zobaczmy. Bez odsłaniania. Al-Jaber i Schneider. Dobra. I to jest jedyny pik z Hero, który zrobimy. Mam wrażenie, że mój limit się skończył, a tak naprawdę nawet jakbym coś ciekawego miał trafić, to i tak tam nie ma w sumie jakiejś mega ciekawej karty. Skupimy się teraz na tym, żeby Mbappé na pewno robić. Myślę, że ewentualnie paczki z ikonkami, wiadomo, to tam można się bawić, ale, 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 no nie ma sensu moim zdaniem robić już Hero, jak mam najlepszą kartę trafioną tak naprawdę. A Blonka miałem dać. To dam w kolejnym meczu. Jaki składzik ma Ludzoni? Luka Majanowicz.
LOL, ale się dzieje, ale się dzieje. Nawet zielonki bardzo ciężko wchodzą. Ale porobił, ajajaj, tutaj brawa trzeba poklaskać, naprawdę. Ja. Let's go. Nice, let's go. Blonka i co? Cień chyba mu, nie? Dajemy. Epa! Opa! I Smith! Uwielbiam ją, naprawdę uwielbiam Smitha, uwielbiam. Jest cudowna. Jest, jest simply cudowna. piętnaście zero. Polecam, naprawdę każdemu. Come on! Let's go, super. Wow! O cię kręca! Popowich wychodzi z meczu. Kung Fu. Kung Fu Mbappé. Pięknie. Dobra. Będziemy odsłaniać. Bo jest tak, dwadzieścia kart. Ile tu jest kart? dwadzieścia siedem. trzy Z K W, dwadzieścia osiemdziesiąt pięć plus, a tego Z K W. Nie mam pojęcia, pojęcia co to jest Z-, Z K W. Zasłonka gotowa. Paczka za pół miliona. Paczka za pół miliona. Czy ona coś tu wniesie dobrego? Gigatraf już jest gotowy. Let's fucking go. Dobra, zasłonko, chodź tu. Dobra, jest, mamy, mamy, mamy to. I dobra, jedziemy. Simply, druga strona. To mogę ją chyba całą otworzyć. Albo i nie. Coś mi tu nie wyszło. Dobra, pięć duplikatów. Jest chyba Baldy widziałem, tak? Okej. Balde Eze. Spoko. No to póki co walkoutów nie ma. To nieźle. O, o Rush, super. Dobra, ja tu quickselluję, nie? Okej, Grimaldo, no słabe karty, nie? Fatalne. Fatalne karty, o Balde. Po co mi to? No Jezu, fatalnie, jest źle. Jest fatalnie, co? Dobra, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ta paczka kosztowała sto pięćdziesiąt złotych. Jestem załamany, naprawdę. Jestem załamany, przecież ta paczka to jest jeden wielki żart. I to nieśmieszne, bo ja się nie uśmiałem w ogóle. Nie otworzyłeś całej paczki? Jeszcze jedna... Jak? Jak? Ktoś tutaj naszpącił? Jeszcze jedną stronę? Poważnie? <laughs> Lol. Ej, serio? De Bruyne, De Bruyne był. Dobra. De Bruyne, Kane. O, o. Dobra, ej, nawet git. O, o, o. Po siedemnaście zero jedziemy teraz mecz. O, ależ to było uderzenie! Wow, wow, wow! Warto się nauczyć przekładanki.
Let's go! Come on, come on, no bez zielonki, strzał z dupy w ogóle, ej. Let's go, simply goal. Let's go, let's fucking go! Come on, no nie. Blond. Let's go! Kasper Schmeichel, let's fucking go! Mbappé, siu! A, chciałem! Let's go! Rudy się nie dostał! Let's go! Tak jest. Dobra, zasłużone zwycięstwo. Simply penalty kicks. Partnerem kanału jest G dwa A kropka com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Let's go, po osiemnaste zwycięstwo. Skotawia Esport, czy będzie oddanie? No bo brązowy skład to... O, dziękuję bardzo, dziękuję. Simply osiemnaście zero. Let's go. Simply bo Salah. Oho, ho. Let's go. Let's go. Lucky me. dziewiętnaście zero, widzowie. Simply dziewiętnaście zero. Let's go. Lipi sto pięć. Powodzenia, Lipi. Zobaczmy składzik naszego przeciwnika o dwadzieścia zero. Mój drugi mecz w historii F C dwadzieścia cztery o dwadzieścia zero. Więc zobaczmy. Alisson. Okej, okej, okej. Oj, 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 ostatni mecz Auriego. To będzie, będzie, będzie atak. Let's go. Ale piękny Simply German Bowling. O. Let's go! dwadzieścia zero. Czwarty tydzień z rzędu. Pierwsza ranga. Czyli łącznie siedemdziesiąt osiem dwa mamy w cztery tygodnie. Super, fajnie. Nagrody za dwadzieścia zero. Czwarty weekend z rzędu. Wbijamy najwyższą rangę FUT Champions. I te piki nauczyły mnie tylko i wyłącznie jednego. Że zawsze jest jeden wielki syf. I nawet nie biorę tego Dalmana, bo to nie chce mi się. Nie chce mi się go przepalać. Więc jeśli tutaj cokolwiek będzie ciekawego, na przykład będą trzy walkouty, to ja już będę zadowolony. Ale wiem, że tak się nie stanie, bo już jest syf. Już jest syf. Dokładnie tak. Już jest syf. Teraz będzie jeszcze większy syf pewnie. Cherki, o, Robertson. Ale wiem, Czy ten Cherki ma sens? No nie ma sensu żadnego. pięć na pięć. No ale to na Road to Glory. Na Road to Glory by, by fajnie było. A Road to Glory sobie zaczniemy w takiej sytuacji w tym tygodniu. piętnaście tysięcy, nie, do Robertsona biorę. Co? To może jakiś ostatni walkout, taki maśniutki. O, Mainoo. No nie, no to już luksusowo. To Mainoo osiem siedem to jakby luksusowo było. I mamy siedemnaście paczek, więc sprawdźmy te paczki. Paczki mieszanej kampanii osiemdziesiąt cztery plus. Mała złota paczka piłkarska Prime. No tutaj nie będzie banerów, tak? Bramkarz? No i dupa, i już, już... No i już poszło w pizdu, nie? Już plan poszedł. Jednak, jednak nie wiem. Dalej. Salah? Salah! Mo Salah. Lol. Simply Salah. Elegancko. pięć osiemdziesiąt. Ej! Zajebiście! Paczki za dwadzieścia zero. Paczka rzadkich zawodników. Let's go! Onana! Onana! osiem pięć. Jedziemy. Paczka Ultimate. Kiedyś ta paczka była paczką, o której każdy pragnął, dosłownie. W tym momencie jest to paczka chyba w hierarchii dziesiąta. O, double walkout. Wow. Indlir, wow. Paczka Ultimate, kolejna. Jakby tak znowu double walkout. O, Holland? Nie, Odegaard, ale może znowu double. Odegaarda mam, a może double znowu? Nie. Ale dobra, fajne nawet. osiem siedem. Potrzebujemy wyższych, potrzebujemy wyższych do Kilona Mbappé. Oj, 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 tak, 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 tak. Informik, Informik, o to chodzi. Dobra, jedziemy, te paczki mieszanej kampanii. Let's go. To tu pewnie jajco będzie, ale warto, warto spróbować. Anglia, kto to jest? Chelsea? Gallagher, super, osiemdziesiąt cztery plus. Portugalia, S O, Ruben Dias? Nie, kto to jest? Thiago Diallo. Jak ktokolwiek ma w planach zrobić S B C o paczkę kampanii, to zastanówcie się, bo właśnie widzicie nagrodę z tych paczek kampanii, nie? To tak simply, simply, <laughs> ja pikole. Simply bardzo yy, pokazuwa, nie? O, walkout osiem siedem. Dobra, dwa osiemdziesiąt trzy plus. To będzie lepsza paczka niż każda poprzednia. Oblak. Nie. A może po prostu nagrody za, za najwyższą rangę, być może, to po prostu jeden wielki żart. Też tak może być. Dobra, jedziemy. pięć osiemdziesiąt pięć plus. No już otworzyliśmy jedną paczkę dzisiaj, dwadzieścia osiemdziesiąt pięć plus. To jest w ogóle zabawne, nie? To jest, to jest, to jest pewnego, to jest, szczerze, uważam, że to jest plucie w twarz osobom, które grają w FUT Champions. To tak powiem też to na odcinku. Kiedyś za najlepszą paczkę uważana była paczka Ultimate, która w sklepie kosztuje dwa i pół tysiąca FIFA Pointsów.
Za paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. I w tym momencie, w tym momencie najlepsza paczka w sklepie kosztuje trzy, trzy i pół tysiąca FIFA Pointsów. Coinsów jest to pięćset tysięcy. I tej paczki, no, no to, to jest to, co my dostajemy za dwadzieścia zero. Paczka za dwadzieścia zero to jest to pięć × osiemdziesiąt pięć plus, a za dosłownie tyle samo, co za kiedyś FIFA Pointsów za y, paczkę Ultimate, dostajemy dwadzieścia × osiemdziesiąt pięć plus. Niesamowite. Niesamowite. Ale otwórzmy sobie tą paczkę. Tylko że tu wymienna jest, no to jedyny plus. Och, och, Kimmich. Nie, nawet nie Kimmich. Obersdorf. Czy to będzie teraz Lahti? Lahti? A może Zakopower? Niebywałe. Niebywałe. Po prostu otworzę. I otworzę też najlepszą paczkę, która tutaj jest w tym zestawieniu. Double walkout gwarantowany. Guarantee. Guarantee. No, się wczytuje, wczytuje. Tu chyba się wczytuje jakaś potężna ikona, za którą naprawdę sobie nowy skład cały zlepimy, nie? Eventuwa leci, eventuwa. Nie wiem, te paczki też powinny być jakoś aktualizowane. Nie, Kobel. Boże, ty. Ładuje się Kobel, Damiani jak trafił, niemo-, niemożliwe. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.